Panie Wojciechu, z jaką maszyną mamy tutaj teraz do czynienia?
To jest nasz drugi jakby zakres sprzedaży maszyn, czyli maszyny przegubowe z teleskopem. To jest maszyna MLAT 533. Silnik 145 koni, przekładnia Vari Plus. Bezstopniowa przekładnia CVT Vari Plus. Co jest ważne w tej maszynie? Jest to maszyna przegubowa, ciężka ładowarka przegubowa z teleskopem. Daje fajną zaletę pracy, tak jak z ładowarką teleskopową, a jednocześnie siedzimy na środku, czyli dla operatora jest jakby doskonała widoczność. I słowo doskonała jest jakby tutaj bardzo na miejscu. Sama maszyna, co jest ją troszkę odróżnia też może od maszyn konkurencji, jest to bardzo mocny przegub, tak jak mniej więcej widać, duży rozstaw sworzni przegubowych. Mamy wszystkie przewody razem, tutaj widzimy tam oraz nic się tam gdzieś tam bokiem czy górą nie przekrzywia oraz bardzo ważne, wahliwa tylna oś. To jest to, często maszyny właśnie przegubowe, ładowarki przegubowe mają dwie osie sztywne, czyli tak naprawdę ona zawsze stoi, załóżmy, tylko na dwóch kołach na gruncie. Jak jest grunt nierówny, typowo rolniczy, nierówny grunt. W tej maszynie mamy zawsze trzy koła na gruncie, ponieważ tylna oś jest wahliwa. To jest bardzo ważne. A jednocześnie stabilność tej maszyny jest bardzo dobra, bo trójkąt stabilności przedniej osi całego uchwytu jest jeden z lepszych w rynku. Mamy to przebadane, jest to maszyna w naszej ofercie od praktycznie 2001 roku. Czyli to były modele 528, 628 i tak dalej. W tej chwili jest to model 533. Myślę, sprawdzona koncepcja dla rolników, głównie w hodowli. Tam chcemy ją polecać.
Tutaj są już tej maszyny większe gabaryty. Ile ona osiąga, jaką ona osiąga wagę?
To są maszyny już około 8 ton, tak gdzieś mniej więcej. To też możemy sobie zobaczyć na tablicy znamionowej, jak to wygląda maszyna, załóżmy, podstawowa. Jak również właśnie w tej maszynie też możemy robić transport ze względu na skrzynię biegów. Skrzynię bezstopniową, CVT, mocną skrzynię do transportu. Aczkolwiek w tych maszynach raczej ten transport rzadko występuje, nie? Powiem sobie wprost. To jest głównie hodowla, duże obory, tego typu rzeczy. Nie?
Jak tutaj rozegrana została kwestia napędu w tej maszynie?
No tak jak już właśnie wspomniałem, obydwie osie napędowe poprzez skrzynię CVT, co nam daje właśnie idealne rozwiązanie. Tutaj widzimy sobie ten wałek przechodzący, że nie jest to hydrostat. Często w przegubach gdzieś tam się trafia hydrostat, że mamy załóżmy napęd przełożony przez przewody hydrauliczne. Tutaj widzimy mocny wał napędowy między skrzynią biegów, przednią osią a tylną osią.
Ładowarki w gospodarstwach najczęściej wykorzystywane są codziennie, dlatego też firma Manitou i inne firmy zwracają uwagę na to, żeby zachowany był komfort pracy operatora. Wejdziemy teraz do kabiny i zobaczymy, jak to tutaj jest rozwiązane. Znacznie różni się od typowej ładowarki teleskopowej. Kabina jest tutaj inna, dostęp jest do niej z dwóch stron, jest zdecydowanie lepsza widoczność. A to ze względu na to, że teleskop nie przechodzi tutaj z prawej strony kabiny, tylko jest po prostu przed nami. Dzięki temu mamy właśnie to większe pole widzenia i jeszcze większy komfort pracy, bo siedzimy na środku, siedzimy wyżej i widzimy zdecydowanie lepiej wszystko. Rozwiązania takie jak joystick są W ładowarce tej, tak samo jak w modelu 737 w zwykłej ładowarce teleskopowej, identyczne. Wszystko mamy tutaj bardzo łatwo dostępne, wszystko jest bardzo intuicyjne, można sobie działać bez problemu. Z prawej strony mamy tutaj te potencjometry, ustawianie sobie mocy maszyny, w jakim przedziale prędkości będziemy ją mieli maksymalną. Ustawiamy sobie tutaj na przykład od 0 do 10 km na godzinę, jeśli pracujemy przy hodowli zwierząt, co jest bardzo częste w tego typu ładowarce. Wtedy największą moc potrzebujemy na tym przedziale prędkości, bo praktycznie cały czas na takim przedziale prędkości pracujemy. Samo poziomowanie, teleskop automatycznie chowany, wytrząsanie łyżki, no i cały wyświetlacz bardzo intuicyjny. Sękocin Stary, firma Manitou Polska. Kontynuujemy przegląd ładowarek i odpowiadamy na pytanie, jak kupić ładowarkę. Zgłębiliśmy tutaj już w rozmowie z panem Wojciechem Mankiewiczem ładowarkę 737. Teraz czas na kolejny model, jaki teraz omówimy.
W tej chwili chciałbym Państwu pokazać ładowarkę MLA T 533 145 5 koni. Ładowarka przegubowa z teleskopem. Bardzo popularna w hodowli. Myślę, że to jest jej kierunek. Chciałbym ją Państwu teraz pokazać pokrótce, jak ona wygląda. Później sobie omówimy znowu dostępności, termin realizacji, ceny, opcje. Proszę zobaczyć, co jest ważne. Nie jest to aż tak jakby nowy model, jakby się gdzieś tam wydawało. My w tej chwili w Polsce go oferujemy od zeszłego roku. Ten najnowszy model 533. Wcześniej maszynka to jest tak naprawdę końcówka lat 90. Pomysł na taką maszynkę, jeżeli chodzi o ciężki przegub z teleskopem. Później mamy modele 2001 rok, 3, 11 i 17. Najnowszy model MLAT 533 145V+. Wysokość podnoszenia 5 metrów, 3300 udźwig maksymalny, 143 konie silnik, przekładnia Vari Plus. W tej chwili pokażę Państwu charakterystykę maszyny, czyli jeszcze raz, wysokość podnoszenia dokładnie, wszystkie parametry, tak jak tutaj widzicie. Masa maszyny 8400, proszę zobaczyć, jest to ciężka ładowara. Ciężka ładowara przegubowa z teleskopem, a w ładowarkach przegubowych, jak i w teleskopowych, ale zwłaszcza w przegubowych, to ile maszyna może zrobić, to świadczy jej masa. To jest podstawowy parametr mówiący o dużej wydajności tej maszynki. Skrzynia M-Vario Plus, to też takiego pokażę, moc silnika, pompa 158 litrów na minutę, wielotłoczek. Co jest istotne? Zobaczcie Państwo na ten wykres. Praktycznie od przednich kół do praktycznie 2 metrów mamy stały zakres udźwigu 3300. To jest bardzo istotne. To jest super sprawa, jeżeli chodzi o stabilność pracy, wydajność pracy, te wszystkie parametry, które są Istotnym dla ładowary. Bardzo fajny wykres, bardzo stabilna ładowarka. Porównując właśnie przeguba i teleskopa, jak ładowarkę teleskopową, czy ładowarkę przegubową z teleskopem, widzimy mniej więcej, gdzie są różnice. To jest maszyna MLT, czyli nasze typowe rolnicze ładowarki teleskopowe. Maszyna MLAT, czyli nasza ładowarka przegubowa z teleskopem.
Znacznie lepsza widoczność.
Właśnie, zobaczcie Państwo, widoczność dużo lepsza. Tutaj operator siedzi na środku maszyny, siedzi stosunkowo wysoko, wszystko widzi, naokoło widzi bardzo ładnie do przodu. Tutaj parametrem widoczności, no ta ładowarka jest nie do pobicia. Wysokość maszyny niestety jest zupełnie na odwrót. Jeżeli weźmiemy ładowarkę teleskopową MLT, wysokość w stosunku do parametrów, czyli do wysokości podnoszenia i udźwigu, jest dużo, dużo lepiej niż ładowarka przegubowa z teleskopem. To jest zasadnicza jakby różnica między tymi maszynami. Wysokość podnoszenia też jest na plus MLT, ponieważ te maszyny podnoszą 7, 9 i 10 metrów rolnicze maszyny ciężko. Tutaj jest to do 5 metrów. Szerokość podobnie, z kolei manewrowość. Zobaczcie, ładowarka przegubowa wbrew pozorom manewrowość jest odrobinkę lepsza. Dlatego, że ta ładowarka się łamie. Ona po prostu się łamie w pół przegubowa, zawsze manewrowość jest troszeczkę lepsza. No, też troszeczkę właśnie chciałem wspomnieć w samym maszynie o opcjach. To, co wspomniałem wcześniej, inteligentna hydraulika, to jest ten filmik, który w poprzednim odcinku Państwo widzieliście. Wszystkie opcje dostępne, maksymalny komfort dla operatora, szerokie menu, możemy praktycznie maszynę sprawdzić, skonfigurować, zdiagnozować serwisowo, bo to jest ważne, czy tam kody błędów, cokolwiek, wszystko możemy sobie sprawdzić. Skrzynia biegów 4,40 na godzinę i to jest skrzynia, co jest ważne, CVT. Ciągnikowcy wiedzą, o czym mówię. Mocna, bezstopniowa skrzynia rolnicza. Samo sterowanie mamy bardzo, bardzo, bardzo proste. Mamy wiadomo gaz ręczny, ale to jest istotne. Tym pokrętłem sobie robimy zakres mocy w stosunku do prędkości. Czyli na przykład, jeżeli sobie ustawimy na połowie, to będziemy mieli pełną moc silnika do 20 km na godzinę. Do końca do 40, albo tutaj w tym pokrętniu na przykład pełna moc silnika będzie do, nie wiem, 12 km na godzinę, przykład, nie?
W zależności w jakich warunkach pracuje ładowarka. Tak.
Dokładnie tak. I tak sobie to ustawiamy. Tu mamy przepływ na sekcję hydraulicznej przedniej, na przykład do mieszalników pasz, czegokolwiek, czy na przykład do chwytaka, do wycinaka kiszonki, czy on się ma zamykać z jaką prędkością. Bo często jest tak, że on ma się zamykać wolniej, żeby wyciąć, a już nad paszowozem ma się otworzyć szybko. Nie? I tutaj, żeby już operator sobie tym potencjometrem sam już tam nie kombinował, to tylko prosta praca zero-jedynkowa. Przód, tył, a wydajności hydrauliki sobie ustawiamy tutaj, na przykład na wypływ i na wpłynięcie oleju. Jest silnik z tyłu, mówię, chłodnice też nie są jedna za drugą, tylko każda ma idealny poziom chłodzenia, bo jest ta sama dostępność do powietrza. Wszystko jest na wierzchu, układy filtrów, czegokolwiek, serwisowo bardzo fajna, bardzo prosta maszyna. I tutaj właśnie mamy wysokość maszyny.
Jak widzieliśmy w ładowarkach teleskopowych, ta wysokość maszyny przeważnie było to około tam od 2 z groszem do 2,40 w tych jakby no, takich maszynach największych. Tutaj mamy aż 2,70.
To jest podobna wysokość jak na przykład w ciągnikach rolniczych.
Tak jest. I siedzi tu operator, zobaczcie, bardzo fajne pole widzenia, widzi do przodu ładunek, widzi na boki, widzi bardzo dobrze, teleskop ma centralnie przed sobą. Szerokość już nie gdzieś tam taka bardzo straszna, 2,29, normalna szerokość typowych ładowarek. Co jest plusem tej maszynki? Czasami spotykamy ładowarki przegubowe, gdzie tylna oś i przednia oś są osiami sztywnymi. Czyli maszyna łamie się w przegubie prawo-lewo, pracuje, kręci, te są sztywne osie. Nie wiem, czy to dokładnie jest jakby najlepsze rozwiązanie. Może w małych przegubówkach może tak, ale w ciężkich ładowarkach profesjonalnych polecamy, żeby ten przegub był bardzo sztywny. To tak Państwo widzieliście na filmie, sztywny, duży, wysoki przegub. On ma tylko na boki, nie ma tam łamania, przekręcania czegokolwiek, a tylna oś jest wahliwa. To nam daje, że w ciężkiej pracy, w ciężkim terenie zawsze, zawsze jest ten teren idealnie skopiowany. Oscylacja osi to jest 9,5 stopnia, czyli w każdym terenie mamy przednią oś sztywną. Tutaj zawsze są dwa koła idealnie na gruncie, a tylna oś kopiuje ten grunt. Mamy idealny uciąg i idealną stabilność maszyny. To jest bardzo istotne w ładowarkach teleskopowych, przegubowych. No oczywiście wybór opon, tak jak zawsze wspominam, mamy bardzo szeroki wybór opon, czy to są Michelina, czy Trelleborga, czy cokolwiek innego. Zawsze możemy dobrać, bo to nie jest tak, że kupujemy oponę od producenta i od razu tylko dlatego, że ona się nazywa Trelleborg, od razu trafia do maszyny, czy tam Michelin. Nie, absolutnie. Tak jak widzicie, w tej chwili Trelleborg przechodzi bieżące testy na maszynie. Jeżeli testy przejdą pozytywnie, opona zostanie włączona do cennika. Troszkę właśnie co o transporcie wspominałeś, bardzo popularny zaczep transportowy hydrauliczny do przyczep typu tandem w normalnej pozycji do transportu lub pozycji na bok, gdzie mamy wtedy pełny prześwit pod maszyną, możemy swobodnie pracować. Jest to bardzo dobre rozwiązanie. Teraz wejdźmy jakby do meritum sprawy, czyli jak kupić tą maszynkę, jak ją finalizować. Czyli zobaczmy sobie cennik i podobnie jak wcześniej, do wyboru Classic, Premium, Elite. Standardowo staramy się maszyny do Polski importować Premium lub Elite. Wyposażenie standardowe, czarne kropki. No tu też jeszcze jakby wcześniej też było pytanie odnośnie ceny. Są to ceny fabryczne, od tego ma dealer jeszcze rabat, nie? Ceny właśnie dobrze usiąść z dealerem, też będziecie widzieli Państwo mapę dealerów, skontaktować się przy ceny. To są ceny fabryczne, to cennik fabryczny, od tego dealerzy mają rabaty, które przekładają na klientów.
Czyli na to się tutaj nie ma co nastawiać, na te ceny, które tutaj widzimy.
Dokładnie tak. To są ceny fabryczne, od tego dealer ma rabat i z tego i tym rabatem dzieli się z klientem. Bardzo podobnie te wszystkie wyposażenia wyglądają jak w ładowarce teleskopowej, którą widzieliście Państwo wcześniej. Mówię, Easy Connect System w standardzie, inteligentna hydraulika, premium opcja, Elite, standard. To jest ten filmik, który Państwo widzieliście wcześniej przy 737. Kwestia fotela, gramer, czym na przykład mechaniczny, zobaczcie, jest niedostępny, mechaniczny jest tylko w klasiku, a pneumatyczny jest W premium, a pneumatyk z tłumikiem do gań jest w Elite. No bo kwestia akumulatora 120 Ah, standard w każdej wersji, światła robocze, zobaczcie, LEDowe, dwa z przodu, dwa z tyłu, amortyzacja teleskopu w premium w opcji, w Elite w standardzie, stały przepływ hydrauliki w premium w opcji, w Elicie w standardzie. Dodatkowo filtr samoczyszczący, grupowane punkty smarownicze. Tutaj mamy standardowo znowu opony Alliance 460 na 70 R24, system EasyLink plus Easy Manager. Wtedy mówię, klient, jeżeli wykupi opcję Easy Managera, ma 2 lata gwarancji. To jest bardzo ważne, bardzo fajne, a sam system pomaga klientowi monitorować maszynę, widzi dokładnie jej pozycję, może zakreślić teren pracy, na przykład gospodarstwo, jeżeli maszyna wyjdzie poza teren gospodarstwa, dostaje informację. Szereg możliwości tego systemu, chodzi o diagnostykę, lokalizację, te wszystkie rzeczy bardzo fajne i mówię, cały program, nieduże pieniądze, bo to jest około tam kilkaset euro, 400-500 euro klient musi płacić, plus miesięczny abonament około 10 euro, gdzieś tak mniej więcej i ma dwuletnią gwarancję na maszynę. Co jest w standardzie, co jest za dopłatą, są to ceny netto w euro. Na przykład no, znowu mamy fotele, mamy klimatyzację, gdzie jaka jest, ile dopłaty ewentualnie, czy za dodatkowe wycieraczki lub lampy robocze na teleskopie z przodu. To jest bardzo fajna opcja i tą chciałem polecić klientowi. Są to lampy umocowane na samym teleskopie, które świecą tam, gdzie jest łyżka, gdzie jest osprzęt. Klient zawsze widzi dokładnie w tym miejscu, w którym pracuje. Tutaj mamy zaczep, ten pick-up hitch hydrauliczny, 31120 euro. Przyczepy tandem. Dochodzimy do pozostałych opcji. Znowu szereg opcji hydraulicznych, dodatkowe na przykład zawory hydrauliczne na teleskop, dodatkowe zawory hydrauliczne z tyłu na wywrot przyczep, czy amortyzacja, czy ten właśnie ta inteligentna hydraulika, co mówiłem, pionowe podnoszenie, wytrząsanie łyżki. Dodatkowe rzeczy, ściekawienie, podgrzewanie paliwa, podgrzewanie silnika. Też jest możliwe, chodzi o miskę olejową lub płyn w zależności. Mamy szereg wyboru homologacji ciągnikowych, to co byśmy omawiali o transporcie, bez hamulców, z hydraulicznymi hamulcami. Tak ten cennik wygląda i tu właśnie dochodzimy, zacznijmy znowu do opcji opon. Kwestia doboru łyżek, szereg łyżek, łyżki CBG, łyżko krokodyle, chwytaki, łyżki do zboża, CBA o różnych pojemnościach. Mamy bardzo szeroką ofertę sprzętów. To jest bardzo fajna sprawa. Nośnik do big bagów. Przeważnie się przyjęło, że nosimy big bagi na widłach do palet. Troszeczkę jest to niebezpieczne. Wiadomo, można sfazować te ranty, załóżmy, widły do palet i tak dalej, ale to nie jest do końca profesjonalne, nie? Polecamy mieć typowy nośnik do big bagów. Co to oznacza? Jeżeli widły do palet mamy w położeniu zwykłym, czyli my sobie W ten sposób, tu czepiamy. Ten element powoduje, że Big Baga zaczepiamy u góry. Możemy go na przykład bez problemu wyjąć spod plandeki, spod samochodu. To jest bardzo, bardzo ważne, bo mamy jakby odwrócone widły w drugą stronę. Nie na dole, tylko one są u góry. I możemy, tu mamy załóżmy karetkę, głowicę, tu jest tosik, tu mamy szelki od Big Baga. Bardzo fajnie je wyciągamy spod samochodu i układamy. Nie? Tak jak też Państwo widzicie, jeżeli ktoś ma na przykład inne sprzęty innych producentów, również możemy dostarczyć elementy montażowe, że może posiadać naszą maszynę, a używać inne sprzęty. Nie? Też jest taka opcja dla klientów i ona jest w każdym, czy ładowarce teleskopowej, czy ładowarce przegubowej, tej cięższej, taka opcja również istnieje. Czasami zachęcamy klientów, na przykład jeżeli sprzedaje używaną maszynę, kupuje nową, może kupić naszą maszynę i zachować osprzęty od innej maszyny. Jest to bardzo fajna opcja. Tak mniej więcej wygląda pokrótce cennik. No i czyli ten cennik każdy klient z handlowcem powinien sobie gdzieś tam spokojnie prześledzić, ale tutaj mamy informację jasną. Jak on pracuje, ten cennik, jak on wygląda, gdzie czego możemy szukać, jak to wszystko działa.
A ile trzeba czekać na ten model, model 533?
Tutaj niestety maszyna MLA nie występuje w wersji bestseller. Ona podlega standardowemu terminowi realizacji.
Chyba że mają dealer u siebie, tak?
Tak jest, dlatego troszeczkę tych maszyn mamy w Polsce. W tej chwili dla informacji klientów taka maszyna jest dostępna praktycznie od ręki, ponieważ rynek ładowarek ciężkich przegubowych z teleskopowych nie jest aż tak dużym rynkiem. Nie? Tam jest troszeczkę mniej rotacji, stąd te maszyny nie są w bestsellerach, ale za to my mamy je u siebie na placu cały czas praktycznie. One są dostępne. Na dzień dzisiejszy, jeżeli klient przychodzi, chce 533 ładowarkę, dostaje ją od ręki. MLA 533 to jest ten model. Fabryka Castelfranco jest to 17 tygodni, standardowy termin realizacji. Jest to 4 miesiące z jakimś tam okładem na transport lub szybciej, bo na przykład na dzień dzisiejszy mamy maszynę na placu od ręki. Tutaj jeszcze raz chciałbym przypomnieć o naszym programie finansowania Manitou Finance. Tą maszynkę również, jeżeli nawet mówię, czy klient ma gotówkę przygotowaną, nawet czy nie warto wejść w to nasze finansowanie Manitou Finance. Bardzo dobre oferty. To jest tylko jakby pokazane kilka przykładowych ofert, ale tych ofert naszych programowych jest dużo, dużo więcej. Po prostu musimy usiąść z klientem, porozmawiać, czy ten wkład jest 10 czy 20%, jak to wygląda.
Okres finansowania aż do 96 miesięcy.
Tak jest. Możemy to sfinansować naprawdę w długim okresie, przy czym tak naprawdę ten okres gdzieś tam fajny, taki no, opłacalny finansowo dla klienta, to jest tak myślę 3 do 5 lat, nie? Tutaj, tak jak widzicie, te 0% na 3 lata, 20% na typowe maszyny lub wszelkie inne ładowarki przegubowe, w tym właśnie ta ładowarka, o której mówimy, MLA 533, możemy zaproponować finansowanie do 96 miesięcy, udział własny od 0%, szybka decyzja bardzo. W tej chwili nasz dział Manitou Finance to jest naprawdę kwestia dnia, dwóch, gdzie mamy decyzję, czy klient jest pozytywnie zweryfikowany. To jest bardzo ważna informacja, że nie przeciągamy tematu, bo klient, jeżeli podejmuje decyzję, zastanawia się, chce mieć rozwiązania i odpowiedzi na je już. Bardzo, bardzo fajna oferta, finansowa i zachęcamy do skorzystania z niej.